Po hejnale. Europa Środka.
Przed mikrofonem Michał Strzałkowski. Dzień dobry. A co dziś w magazynie środkowoeuropejskim? Najlepsi lekkoatleci świata walczą o medale w Budapeszcie.
Już na kilka lat przed rozpoczęciem lekkoatletycznych Mistrzostw Świata okrzyknięto je na Węgrzech największą sportową imprezą w historii kraju.
A młodzież z krajów wyszehradzkich spotyka się w stolicy Węgier na pierwszej letniej akademii.
Żeby te relacje polsko-węgierskie, no i właśnie teraz słowacko-czeskie też polegali na osobistych doświadczeniach.
I o tej właśnie letniej Akademii Wyszehradzkiej rozmawiać będziemy z naszym gościem. Zaczynamy jednak od lekkoatletycznych Mistrzostw Świata, które trwają w Budapeszcie. Dla Węgrów to okazja do pokazania się światu w roli dobrego organizatora. O tym, czy w pełni tę okazję wykorzystują, opowie Rafał Bała.
Już na kilka lat przed rozpoczęciem lekkoatletycznych Mistrzostw Świata okrzyknięto je na Węgrzech największą sportową imprezą w historii kraju. Ponad dwa tysiące zawodników i kilkadziesiąt tysięcy kibiców, którzy przyjechali tu z całego świata, głównie oczywiście z Europy Zachodniej i Centralnej. Ale stadion trzeba było wybudować od podstaw. Postanowiono więc, że powstanie cały kompleks z sąsiednimi obiektami. Koszt przedsięwzięcia urósł do dwóch i pół miliarda złotych. Dzięki temu powstał ciekawy stadion o pojemności prawie czterdziestu tysięcy osób, z czego po złożeniu tymczasowych trybun pozostanie na stałe piętnaście tysięcy miejsc. Węgrzy mają się więc czym pochwalić, a mistrzostwa idealnie wykorzystali, by pokazać swoją stolicę światu. Ulicami Budapesztu przechadza się mnóstwo turystów, mimo tropikalnych upałów. W ciągu dnia jest trzydzieści sześć trzydzieści siedem stopni w cieniu, a w zabetonowanym mieście o raczej wysokiej zabudowie to warunki trudne do zniesienia. Dlatego turyści i zawodnicy chowają się do klimatyzowanych pomieszczeń, między innymi do licznych, ale stosunkowo drogich w porównaniu do polskich restauracji. Nasi medaliści, czyli Wojciech Nowicki i Natalia Kaczmarek, dzień po odniesieniu sukcesu postanowili spróbować lokalnych potraw. Nowicki zajadał się gulaszem, a Kaczmarek wybrała leczo. A propos upałów, powodują one jeszcze jedną niestety wstydliwą dla miasta niedogodność. Otóż w bezpośrednim sąsiedztwie stadionu nad malowniczym Dunajem powstała oczyszczalnia ścieków. Przy tak wysokich temperaturach fetor unosi się przez całą dobę nad obiektami, na których trenują i startują lekkoatleci. To raj dla komarów i innych insektów, które z kolei atakują zawodników i trenerów. Nieliczni radzą sobie z tym tak jak Natalia Kaczmarek, która przed swoim finałem na czterysta metrów została dokładnie od stóp do głów spryskana skutecznym repelentem. Za organizację tak dużej imprezy trzeba Węgrów pochwalić, choć oczywiście zdarzają im się wpadki. Chyba największa to zatrudnienie w firmie ochroniarskiej sympatyka ideologii faszystowskiej z wytatuowanym na szyi znakiem S S. Później tłumaczono to tym, że na rozmowę kwalifikacyjną o pracę przyszedł w kapturze.
Przydałoby się też lepsze przeszkolenie kierowców meleksów dowożących zawodników z rozgrzewki na start. Wczoraj dwa z takich pojazdów miały czołowe zderzenie. Z jednego wypadł wolontariusz, a w drugim poturbowany został jamajski sprinter. Trzeba jednak przyznać, że generalnie zmagania Węgrów z organizacją Mistrzostw Świata przebiegają raczej bezkolizyjnie.
Program pierwszy Polskiego Radia.
A dziś w Budapeszcie rozpoczyna się pierwsza letnia Akademia Wyszehradzka. To wydarzenie skierowane do grupy ponad stu studentów z krajów grupy V cztery. Zorganizowane zostało przez Instytut Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka i Budapeszteński Narodowy Uniwersytet Służby Publicznej. O tym, jakich efektów tego spotkania można się spodziewać, w relacji korespondenta Polskiego Radia w Budapeszcie Piotra Piętki.
Choć to pierwsza letnia Akademia Wyszehradzka, to odwołuje się ona do kilkuletniej już tradycji uniwersytetów letnich organizowanych przez Instytut Felczaka w Krasiczynie. W tym roku do organizacji imprezy włączono państwową uczelnię z Budapesztu, ale to nie koniec nowości. W wydarzeniu uczestniczą już nie tylko młodzi Polacy i Węgrzy.
De azt kell mondanom, ez egy kifejezetten kiemelt esemény, bár egyébként így az egyetemben azt kell mondjam, hogy törekszünk a nemzetközi kapcsolatoknak a minél jobb ápolására, és ez, de azért így a szívügyünk, vagy
Współpraca wyszehradzka i ta środkowoeuropejskość to dla nas niezwykle ważna sprawa, dlatego muszę powiedzieć, że Akademia to dla naszej uczelni naprawdę ważne wydarzenie, powiedział Gergely Kovács z Narodowego Uniwersytetu Służby Publicznej w Budapeszcie. Grupę uczestników tworzą młodzi ludzie, studenci lub absolwenci uniwersytetów, którzy już w tej chwili są aktywni w swoich środowiskach, a w najbliższym czasie będą tworzyć elity naszych państw.
Chcą się dowiedzieć czegoś o Europie Środkowej, co jest w tej chwili najbardziej istotne właśnie od osób, które się tym zajmują na co dzień.
Mówi profesor Maciej Szymanowski, dyrektor Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Udział w Akademii ma im pomóc odnaleźć w relacjach wyszehradzkich współczesne odniesienia.
Że to nie jest tylko jak gdyby szereg miłych gestów wynikających z jakiejś tam zaszłości historycznej, z pewnych wspólnych być może, prawda, momentów w historii, ale że to jest też pewne zadanie na przyszłość, które, mówiąc najkrócej, powinno polegać na zharmonizowaniu interesów poszczególnych narodów z interesem całego regionu.
Uważa historyk doktor Wojciech Frazik, członek Rady Programowej Instytutu Felczaka. W założeniu organizatorów chodzi jednak nie tylko o wiedzę, jaką młodzi ludzie otrzymają od szerokiego i międzynarodowego grona wykładowców, ale również o budowanie relacji między nimi samymi.
Żeby te relacje polsko-węgierskie, no i właśnie teraz słowacko-czeskie też polegali na osobistych doświadczeniach, na osobistych spotkaniach.
Mówi Cilla Gizińska, kierownik Katedry Hungarystyki Uniwersytetu Warszawskiego i członek Rady Programowej Instytutu Felczaka. Letnia Akademia Wyszehradzka potrwa do poniedziałku. Będzie preludium przed tradycyjnym już letnim uniwersytetem w Krasiczynie. Uczestnicy spotkania w Budapeszcie prosto ze stolicy Węgier pojadą właśnie do podprzemyskiego Krasiczyna, by dalej rozmawiać o środkowej Europie.
Tyle Piotr Piętka. A my mamy połączenie z Budapesztem, gdzie jest Gáspár Keresztes z Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To co w programie tej czterodniowej imprezy? Przede wszystkim, jak rozumiem, wykłady.
Nie tylko. Wykłady, dyskusje panelowe, debaty różne, ostrzej, ostre i mniej ostrzejsze, ale też jest na przykład wycieczka i spotkanie z kardynałem Peterem Erdő, prymasem Węgier, a potem właśnie to będzie akurat jutro, popłyniemy statkiem z Wyszehradu, czyli z, ko z kołebki współpracy wyszehradzkiej do Budapesztu statkiem.
Czyli cofacie się do tej współpracy jeszcze z czasów, kiedy Polską rządzili Jagiellonowie, bo to wtedy na Zamku w Wyszehradzie taki zjazd królów się odbył, do którego nawiązuje ta współpraca wyszehradzka. Dziś spotykają się na Węgrzech przede wszystkim młodzi ludzie, młodzi ludzie z wszystkich czterech tych wyszehradzkich krajów.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Tu akurat jeśli chodzi o wycieczkę na statku, tu akurat planujemy trochę lżejszą wydarzenie i to, żeby tutaj była jeszcze może bardziej ostrzejsza debata o przyszłości Wyszehradu, jak ma to wyglądać i, i jak oni widzą następne dziesięciolecie tego, tej współpracy.
Kim są ci uczestnicy? Ponad setka młodych ludzi z Polski, Czech, Słowacji i Węgier. Rozumiem, że to są ludzie, którzy są też aktywni, którzy w przyszłości będą elitami swoich krajów.
Dokładnie tak, to z Węgier mamy uczestników naszych stałych kontaktów oraz duża grupa jest z Uniwersytetu Służby Publicznej, który jest naszym współorganizatorem i gospodarzem imprezy, a w tej chwili ja mówię z budynku Mathias Corvinus Collegium, gdzie też będą studenci z tejże kolegium razem z ministrem od spraw unijnych panem Boką.
To jest pierwsza tego typu letnia Akademia Wyszehradzka w Budapeszcie. Będzie oczywiście też to tradycyjne coroczne spotkanie już w Polsce, w Krasiczynie, na Podkarpaciu, ale w stolicy Węgier po raz pierwszy młodzi ludzie się spotykają. Rozumiem, że to też ma być w założeniu cykliczna impreza.
Absolutnie. Dwie godziny temu zasadziliśmy drzewko na kampusie Uniwersytetu Służby Publicznej uroczyście, więc samo drzewo też jest właśnie znakiem kontynuacji i, i zamiaru stworzenia z tego tradycji.
No, mówił pan o tym, że te dyskusje, spodziewacie się tego, że mogą być w niektórych przypadkach dyskusjami ostrymi. Czyli jak rozumiem, nie chodzi o to, żeby po prostu tylko się zgadzać, stwierdzić, że wszyscy patrzymy na to, na pewne sprawy podobnie, tylko poszukać też tego, co nas dzieli, poszukać tego, jak można o tych sprawach rozmawiać, żeby wypracować wspólne rozwiązania.
Ja mam wrażenie, że z dzisiejszą młodzieżą nawet to by się nie udało. Dzisiejsza młodzież odważnie Pita, jest ciekawy i chce wiedzieć i chce dyskutować, więc tutaj nie ma, nie, nie, nie może być, że tylko uprzejmie, uprzejmie banały rozmawiamy.
I do tego służy też demokracja, żeby się o różne rzeczy również posprze- posprzeczać i pospierać. Bardzo dziękuję. Gaspar Keres, też Instytut Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Na tym kończymy to wydanie magazynu Po hejnale. Michał Strzałkowski, do usłyszenia.
Na audycję zaprosił Instytut Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Polskie Radio. Jedynka.